Dobra, Anusiak, wskakuj!
Jeszcze mocniej, szybciej!
Jaki ładny dzień dzisiaj. Uznam, że tego nie widziałam. Po co psuć sobie dzień już przed pierwszą lekcją?
O matko, normalnie. Zajkowski, chodź tu.
No co tam, chłopacy?
Mamy karocę dla ciebie.
No, zobaczymy, jak działa.
Chyba nie laliście. Ja mam jak koń was ciągać po korytarzach?
No wczoraj ci się podobało.
Wczoraj to był Zajkowski. Dzisiaj jest pan Zajko.
No, panie Zajko, obicie ryja powinno tu pomóc, bo najwyraźniej jeszcze się nie obudziłeś.
Ryja to ja tobie mogę obić, chłopaczku.
To chyba jakaś głęboka faza REM.
No. O, o!
Chłopacy, nadupczana!
O Jezu!
No i kto tu teraz jest dupczonem? Idę do kibla męskiego.
Co się stało?
Ała, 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 boli!
Ja to bym zakablował facetce.
I co jej powiesz, moronie, że Zajkowski cię pobił?
O kurde, no, o, niemożliwe, no, skąd on ma tyle siły?
Jakiś dziwny się zrobił, jakiś duży.
Angelo, może byś chciała zobaczyć, jak wygląda męski, co? Mam go na własność.
Wow! Nie poznaję cię, Zajkoś. But I like you.
Kocham cię, mała.
Ja ciebie też. A ja?
A wam co się stało?
Bo Zajkowski nas pobił.
Kapusie.
Nie wierzę. Zajkowski? Waszą czwórkę?
Tak, normalnie bił nas.
Aha, a mnie kopnął.
Laczkiem.
Zajkowski, masz coś do powiedzenia?
No to tylko tyle, żeby wszyscy uważali normalnie, bo ja tu teraz rządzę, nie?
Zajkowski, zakalo! A myślałam, że ty jesteś inny.
Czyli jaki? Słaby?
Widzę, że się roli odwróciły. Robimy zamianę w takim razie. Anusiak i Konieczko, usiądźcie na miejscu Zajkowskiego, a ty, Zajkowski, do przodu.
Ale jak to? To nasze miejsca.
No i mówiła pani, że chce mieć nas na oku.
Teraz są inni, których trzeba obserwować.
A ty, Angelika, usiądź z Zajkowskim.
Sure.
Może twoje towarzystwo wpłynie korzystnie na tego gamonia.
W dziuni, ale się posrało.
I co, pedryle?
Zajkowski!
Czego?
Jak ty odpowiadasz?
No normalnie, nie?
Pała!
O nie! To ja zawsze dostaję pałę, a nie on!
Jak chcesz, to i ty dostaniesz!
Hej, hurra!
Już wpisuj!
A mogę dwie?
Co to? Zamknięty?
Jak to?
No normalnie, od środka.
Może ktoś się tam zamknął.
Twoja logika, Anusiak, jest normalnie na poziomie harwardzkim.
A to dobrze czy źle?
Well, a wy tu czego, geje?
A co ty tutaj robisz, lambadziaro?
To jest nasz kibel.
<laughs> Teraz to jest kibel mój i Zajkosia.
<clears throat> Jakiś problem, kochanie?
Nie, nie, to tylko te czopki przyszły.
Coś nie tak, chłopaczki? Jakiś dym, jakiś problem?
Nie, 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 nie.
Teraz damski kibel to wasz kibel.
No błaha!
Karola, weź zetrzyj te mele z lustra. Anci chce se make-up poprawić.
Dobrze, panie Zajko!
Noż to już jest przesada normalnie. Zlał nas jak jakiś cieniasów. Siedzi na naszym miejscu w klasie. I do tego jeszcze wygonił nas z naszego kibla.
Co tu robić? No co tu robić?
No, z tym kiblem to nawet fajna sprawa, bo można tu na klopie usiąść. Nie to co w naszym. Oszczane deski.
Podłoga, i ściany, i sufit, i...
Starczy, Czesiu, starczy.
A mi to coś nie pasuje.
Że zapachniąco jest?
Chłopacy, to niemożliwe, żeby w ciągu tak krótkiego czasu Zajkowski stał się taki silny. Ja muszę to zbadać.
No i co tam, chłopaku?
Spoko, koledzy. <laughs> Masa idzie, szacun rośnie.
No to dobrze, wariacie, tak trzymać.
Dajcie mi jeszcze trochę tej magii.
Za ile?
O, za stówkę, jak zawsze.
Kochana ciocia.
A więc to tak. Przepraszam.
Czego, gnoju?
Zajko, mój przyjaciel, powiedział mi, że u was mogę kupić takie coś, po czym się można stać silniejszym. My niczego nie mamy i wynocha stąd, bo zaraz dostaniesz w ryja. Ale ja mam kasę.
Poka.
O! Dobra, daj mu parę, niech ma. O klientów trzeba dbać. Tylko morda w kubeł. Dobra, dobra. Chłopacy! Chłopacy! Zobaczcie, co mam!
Co to za tabletki?
Kupiłem od Pikulskiego i Frosika z 6C.
A po co?
Widziałem, jak Zajkowski od nich brał. I to dzięki nim jest taki silny.
No to daj.
Anusiak, nie wiesz, co to jest, a chcesz to wziąć?
No tak.
Musimy to zbadać i zobaczyć, co to dokładnie jest, Deklu. Przedtem nikt nie może tego nawet dotknąć. Idziemy do bazy.
Aleś dał, Czesiu!
No jak ja teraz wyglądam? Co teraz będzie?
A kto ci kazał jeść te tabletki?
No zjadłem cukieraski, żeby Zajkowski oddał nam kibel.
No to się udało.
Jak ktoś cię zobaczy, to cię zaraz zamkną i będą prowadzić badania.
Musisz uciekać.
Wiecie co? A mógłbym was powozić?
Jak powozić?
No, na obklep. Strasznie mnie nosi. I owca mi się chce.